Mam na imię Klara Jankowska i nigdy nie byłam tą, z której naprawdę można było być dumnym, przynajmniej nie w oczach mojej rodziny. Dorastałam w domu, w którym każdy gest miał znaczenie, a każde słowo było jak ruch na planszy, zaplanowany, ostrożny, bezduszny. Mama zawsze mówiła, że rodzina to teatr, a świat to publiczność. Tego wieczoru, w restauracji pełnej białych obrusów i lśniących kieliszków, odegrała swoją najważniejszą scenę. Wzniosła toast, głosem pełnym dumy, uśmiechem jak z magazynu, mówiąc o mnie, jakby przez chwilę zapomniała, kim jestem w ich prywatnych rozmowach. Za moją córkę, z której jestem dumna. Te słowa odbiły się echem w mojej głowie, zbyt głośno, zbyt fałszywie. Wszyscy przy stole spojrzeli na mnie, jakby oczekiwali, że wstanę i podziękuję, że uwierzę w tę iluzję. Wtedy pojawił się kelner. Położył rachunek tuż przede mną, dokładnie siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia złotych. Nawet nie próbował ukryć spojrzenia, które mówiło wszystko, to ja mam zapłacić. Moja siostra, Lena, uniosła kieliszek i uśmiechnęła się delikatnie, jakby znała zakończenie tej sceny. Wiedziała, że mama nie powiedziała za córkę, którą kocham, tylko za tę, z której jestem dumna. Duma w naszym domu zawsze miała swoją cenę. Patrzyłam na rachunek i czułam, jak cisza wokół staje się cięższa. W oczach ojca dostrzegłam to, co zawsze, oczekiwanie, że zapłacę, że znów wezmę na siebie rolę tej odpowiedzialnej. Wokół nas ludzie rozmawiali, śmiali się, dźwięk sztućców mieszał się z muzyką, ale przy naszym stole zapadła pustka. Nie powiedziałam ani słowa. Wstałam. Moje krzesło zaskrzypiało głośno, jakby samo chciało zwrócić uwagę sali. I wtedy cisza stała się absolutna. Czułam spojrzenia obcych ludzi, ich ciekawość, ich nieświadome współczucie. Wszyscy patrzyli na mnie, córkę z toastu, która miała zapłacić za własne upokorzenie. Nie wiedzieli, że to był początek, że tej nocy przestanę być tą, z której można być dumnym, i po raz pierwszy w życiu stanę się tą, której będą się bać. Kiedy opuściłam restaurację, powietrze było chłodne i ciężkie, jakby samo miasto wstrzymało oddech. Światła ulic odbijały się w mokrym bruku, a ja szłam bez celu, słysząc jeszcze echo tamtej sali, szmer zduszonych szeptów, dźwięk kieliszków, stukot obcasów. Każdy krok przypominał mi, że zostawiłam coś za sobą. Nie tylko rachunek, ale coś znacznie większego, iluzję, że jeszcze mogę do nich należeć. Moja matka zawsze mówiła, że duma to jedyne, czego nie można kupić. Ale całe moje życie dowodziło czegoś innego.
W naszym domu dumę można było zdobyć czekiem, przysługą, milczeniem w odpowiednim momencie. Widziałam, jak ojciec wolał udawać, że nie widzi kłamstw Leni, bo była jego u. Widziałam, jak mama poprawiała makijaż, zanim zaczynała mówić o naszej idealnej rodzinie przy gościach. A ja, ja byłam tłem. Tą, która nigdy nie pasowała do obrazu. Przez wiele lat myślałam, że jeśli będę wystarczająco dobra, wystarczająco lojalna, w końcu mnie zaakceptują. Spłacałam ich długi, załatwiałam sprawy, tłumaczyłam, usprawiedliwiałam. Kiedy Lena zniszczyła samochód ojca, to ja zapłaciłam za naprawę. Kiedy mama potrzebowała nowej sukni na przyjęcie fundacji, to ja przesunęłam terminy w pracy, by jej towarzyszyć. Nigdy nie chciałam wdzięczności, tylko chwili, w której ktoś z nich naprawdę spojrzy na mnie i powie: wystarczy. Ale tej nocy coś we mnie pękło. Stałam na pustej ulicy i czułam, jak ta pęknięta część rośnie, jakby w końcu chciała się wydostać. Uświadomiłam sobie, że całe moje życie było budowane wokół ich potrzeb. Nie miałam nawet własnych wspomnień, tylko ich odbicia, wspólne zdjęcia, w których zawsze byłam lekko z boku, uśmiechnięta z obowiązku. Wróciłam do mieszkania dopiero po północy. Mój dom był cichy, sterylny, poukładany, tak jak ja. Kiedyś ten porządek dawał mi poczucie kontroli, teraz był tylko przypomnieniem, że w środku panuje pustka. Usiadłam przy biurku i zaczęłam przeglądać papiery, faktury, przelewy, wiadomości. Wszystkie z nimi związane. Wszystkie pełne moich tak, które nigdy nie zostały odwzajemnione. Zatrzymałam się na jednym e-mailu sprzed miesiąca. Mama prosiła o przelanie środków na rezerwację wakacji rodzinnych. Wiedziałam, że to nie dla wszystkich. Lena już wtedy chwaliła się zdjęciami z hotelu w Toskanii. Pomyślałam, że to może być właściwy moment. Nie na zemstę. Na odcięcie. Zalogowałam się do banku i zaczęłam przenosić środki, te, które zawsze zostawiałam im w zapasie. Konta, które zakładałam na ich nazwiska, z pieniędzy, których nawet nie zauważyli. Długo patrzyłam na ekran. Jeden klik. I po wszystkim. Kiedy zatwierdziłam przelewy, poczułam coś dziwnego. Nie ulgę, nie strach. Raczej ciszę. Taką, która wypełnia przestrzeń po burzy. Wstałam, podeszłam do okna i spojrzałam na nocne miasto. Gdzieś tam wciąż siedzieli w tej restauracji, może już zapłacili rachunek. Może mama wciąż mówiła, że Klara się na pewno odezwie.
Ale nie zamierzałam. Tego wieczoru po raz pierwszy od dawna czułam, że coś należy tylko do mnie. Moja decyzja. Moje milczenie. Moja duma. I wiedziałam, że rano wszystko się zmieni. Poranek był chłodny i spokojny, ale wewnątrz mnie panował inny klimat, ten nieuchwytny, elektryczny rodzaj napięcia, który czuć, zanim coś się wydarzy. Wstałam wcześniej niż zwykle, jakby mój organizm sam wiedział, że to dzień, którego nie da się już cofnąć. Otworzyłam okno, a zapach listopadowego powietrza wdarł się do mieszkania. Ostry, surowy, uczciwy. Taki, jakim chciałam być. Telefon zaczął dzwonić kilka minut po ósmej. Najpierw mama, potem Lena, potem ojciec. Trzy różne dzwonki, trzy różne role, które kiedyś odgrywałam. Nie odebrałam żadnego. Stałam w kuchni, pijąc kawę, słuchając, jak ich głosy nagrywają się na pocztę, pełne pretensji, zdezorientowania, z nutą paniki. Wiedziałam, że już wiedzą. Z konta firmowego zniknęły środki, którymi zarządzali przez lata. Konto, które ja prowadziłam, zabezpieczałam, uzupełniałam. Teraz było puste. Tak jak ich obietnica. Pierwszy mail pojawił się o ósmej czterdzieści trzy. Od mamy. Klara, coś się stało z kontem. Proszę, oddzwoń natychmiast. Nie mogę zapłacić hotelowi. To jakiś błąd. Nie był to błąd. To było przebudzenie. Nie odpisałam. Przeszłam do pokoju dziennego, gdzie na półce wciąż stały albumy rodzinne. Jedno zdjęcie szczególnie przyciągało mój wzrok. Ja i Lena w ogrodzie, w wieku może dziesięciu lat. Mama w tle, uśmiechnięta, z kieliszkiem w dłoni. Ojciec za aparatem, wołający, byśmy udawały szczęśliwe. Wtedy nie rozumiałam, że to było więcej niż polecenie do zgięcia. To była zasada życia. O dziesiątej przyszli. Najpierw Lena. Wbiegła jak burza, pachnąca perfumami, które zawsze przypominały mi jej sposób bycia, słodkie, duszące, wymagające uwagi. Nie musiała nic mówić. Wystarczyło jedno spojrzenie, by zobaczyć w jej oczach złość pomdrugeszaną ze strachem. Za nią mama, w płaszczu, który jeszcze kilka tygodni temu nazwała prezentem od sponsorów fundacji. Bez makijażu wyglądała inaczej, młodziej, ale też bezbronniej. Nie pasowała do tej sceny. Co ty zrobiłaś, Klaro? Zapytała cicho, a jej głos nie miał już tej pewności, którą znałam. Nie odpowiedziałam.
Wskazałam im miejsce przy stole, to samo, przy którym podpisywałam ich pełnomocnictwa, organizowałam przelewy, ratowałam ich wizerunek. Tym razem to oni usiedli naprzeciwko mnie, a ja milczałam. Nie możesz tak po prostu odciąć rodziny, powiedziała mama, coraz głośniej, jakby chciała przekonać siebie, nie mnie. Wszystko robiłaś dla nas. Przecież sama mówiłaś, że rodzina to najważniejsze. Wzięłam głęboki oddech. Rodzina była najważniejsza. Ale nie każda. Nie ta, która widzi w tobie tylko portfel i milczenie. Zawsze byliśmy razem, dodała Lena. Nie możesz nas ukarać za błędy mamy. Wtedy spojrzałam na nią po raz pierwszy. I w mojej głowie pojawiła się myśl, której nigdy wcześniej nie wypowiedziałam. Nie byliśmy razem, Lena. Ja byłam obok. Nie powiedziałam tego na głos. Nie musiałam. Cisza zrobiła to za mnie. Po chwili wstałam i przyniosłam teczkę. W środku znajdowały się wszystkie dokumenty, przelewy, umowy. Lata ich decyzji, które ja naprawiałam po cichu. Położyłam ją na stole. Tu jest wasza historia, powiedziałam wreszcie. I moja granica. Mama dotknęła teczki, jakby się bała, że ją poparzy. Lena wstała gwałtownie. Krzesło uderzyło o podłogę. To jakiś teatr, wysyczała. Zawsze chciałaś być lepsza. Lepsza. Nie. Po prostu chciałam być wolna. Odeszli po godzinie. Zostawili po sobie zapach perfum, niedopitą herbatę i echo słów, które nic już nie znaczyły. Kiedy drzwi się zamknęły, usiadłam na podłodze i pozwoliłam, by cisza wypełniła całe mieszkanie. Po raz pierwszy nie czułam wstydu ani winy. Czułam spokój, ten prawdziwy, który przychodzi, gdy nie musisz już nic udowadniać. Wieczorem spojrzałam na telefon. Nowe wiadomości, nowe próby, nowe żale. Nie odpisałam. Zamiast tego otworzyłam laptopa i zaczęłam pisać wypowiedzenie z pracy, w której od lat tkwiłam z lojalności wobec ich znajomych. Miałam plan. Nie zemstę, nie ucieczkę. Początek. Wiedziałam, że jutro wszystko się rozpadnie. Reputacje, wygodne pozory, rodzinne układy. Ale ja nie zamierzałam już niczego sklejać. Bo czasem, żeby odzyskać siebie, trzeba pozwolić, by coś się rozpadło. Wyjechałam tydzień później. Nie było dramatycznych pożegnań, łez ani słów, które można by zapisać w pamięci.
Po prostu zamknęłam drzwi mieszkania, włożyłam klucz do koperty i wysłałam ją do administracji. Wszystko, co miałam, zmieściło się w dwóch walizkach i torbie z laptopem. Nie wiedziałam jeszcze, dokąd jadę. Wiedziałam tylko, że muszę zniknąć z mapy ich świata. Zatrzymałam się w Gdańsku, w mieście, które znałam tylko z opowieści. Morze miało w sobie coś hipnotycznego. Zimne, nieprzewidywalne, wolne. Czułam, że w jego szumie jest coś z mojego wnętrza, niekończąca się rozmowa między ciszą a buntem. Wynajęłam małe mieszkanie na poddaszu kamienicy przy ulicy, której nazwę trudno było wymówić. Okna wychodziły na port, a zapach soli w powietrzu przypominał, że każdy dzień można zacząć od nowa. Pierwsze dni spędziłam w milczeniu. Chodziłam po mieście, patrzyłam na ludzi, którzy nie wiedzieli, kim jestem. To było uwalniające. Nie byłam już Klarą Jankowską, tą od pieniędzy rodziny, tą, która wszystko naprawia. Byłam po prostu kobietą w płaszczu, która kupuje kawę i wraca pieszo, słuchając muzyki, jakby każdy dźwięk oczyszczał jej przeszłość. Zaczęłam pisać. Najpierw nieśmiało, bez celu. O wszystkim i o niczym. O dźwięku fal, o zapachu kawy, o ludziach, którzy nie wiedzą, że ktoś ich obserwuje z kawiarnianego okna. Pisałam, bo potrzebowałam wypełnić czymś przestrzeń, którą wcześniej zajmowała rodzina. Słowa stały się moim tlenem. Po tygodniu w lokalnej gazecie znalazłam ogłoszenie. Poszukujemy osoby do działu redakcyjnego. Nie wymagamy doświadczenia, liczy się spojrzenie. Pomyślałam, że może to właśnie ono jest wszystkim, co mam. Wysłałam próbkę tekstu i nie spodziewałam się odpowiedzi. Ale przyszła następnego dnia. Krótka wiadomość. Zapraszamy na rozmowę. Nowa praca była inna niż wszystko, co znałam. Nikt nie pytał o moje nazwisko, nikt nie oczekiwał, że coś załatwię. Pierwszego dnia usłyszałam tylko: pisz tak, jak widzisz świat. To zdanie stało się moim kierunkiem. Pisałam o kobietach, które się podniosły, o ciszy po burzy, o odwadze, która nie potrzebuje oklasków. I choć nikt nie wiedział, że w każdej historii była cząstka mnie, czułam, że po raz pierwszy naprawdę oddycham. Ale przeszłość nie znika tak łatwo. Pewnego dnia w skrzynce znalazłam kopertę bez nadawcy. W środku był wycinek z gazety, zdjęcie mojej rodziny na bankiecie fundacji. Mama znów miała ten sam uśmiech. Lena trzymała w dłoni statuetkę za zasługi w działalności społecznej. Na dole podpis. Rodzina Jankowskich ponownie wspiera lokalne inicjatywy.
Zamarłam. Ich świat toczył się dalej, jakby nic się nie stało. Jakby ja nigdy nie istniałam. Ale w rogu wycinka, długopisem, ktoś napisał jedno słowo. Wróć. Nie było podpisu. Nie wiedziałam, kto to wysłał. Może matka, może ktoś z ich kręgu, a może ktoś, kto chciał tylko otworzyć ranę, która ledwo zaczynała się goić. Przez kolejne dni koperta leżała na biurku, a ja udawałam, że jej nie widzę. Ale wieczorem, gdy miasto cichło, a fale uderzały o falochron, w mojej głowie zaczynały pojawiać się pytania. Czy naprawdę mogę odciąć się całkowicie? Czy przeszłość nie ma prawa mnie odnaleźć? Pewnej nocy obudził mnie dźwięk telefonu. Numer był nieznany. Spojrzałam na ekran i coś we mnie zamarło. Nikt nie mówił, ale w tle słyszałam znajomy dźwięk. Brzęk kieliszków. Ten sam, który towarzyszył mi tamtego wieczoru w restauracji. Rozłączyłam się, ale sen już nie wrócił. Siedziałam przy oknie do świtu, patrząc na wschód słońca, który rozlewał się nad portem jak złote przypomnienie, że świat idzie naprzód, nawet jeśli człowiek nie jest gotów. Wiedziałam, że to znak. Moje życie tutaj było spokojne, prawdziwe, ale niedokończone. Przeszłość czekała, nie po to, by mnie zniszczyć, ale żebym mogła spojrzeć jej prosto w oczy. Zamknęłam notes, spakowałam torbę i spojrzałam na swoje odbicie w szybie. Nie byłam już tą samą Klarą, która milczała przy stole. Teraz miałam głos. I wiedziałam, że nadszedł czas, by go użyć. Wróciłam po miesiącu. Pociąg z Gdańska do Warszawy wydawał się nie mieć końca. Patrzyłam przez okno, jak pejzaż przesuwa się wolno, szare pola, bezlistne drzewa, stacje z pustymi peronami. Każdy kilometr oddzielał mnie od morza i przybliżał do miejsca, które kiedyś nazywałam domem. Ale to słowo dawno już straciło swoje znaczenie. Nie zabrałam wiele. Tylko notatnik, w którym zapisywałam swoje myśli, i kopertę z wycinkiem gazety. Wiedziałam, że muszę zobaczyć ich jeszcze raz, nie po to, by się tłumaczyć, ale by zamknąć drzwi, które zbyt długo zostawały uchylone. Warszawa przywitała mnie hałasem, światłami i zapachem deszczu. Miasto, które kiedyś przytłaczało, teraz wydawało się mniejsze, jakby to ja urosłam. Ich dom wyglądał tak samo, biały, zimny, z ogrodem, w którym każda roślina rosła z przymusu, nie z natury. Kiedyś podlewałam te kwiaty z nadzieją, że w końcu zakwitną. Teraz widziałam, że to tylko pozory życia. Drzwi otworzyła mama. Przez chwilę milczałyśmy.
Czas zrobił z nią to, czego żadne słowa nie potrafiłyby, pozbawił jej pewności, zmiękczył kontury. Jej oczy były zmęczone, głos cichy. Wiedziałam, że wrócisz, powiedziała. Zawsze wracasz. Nie zaprzeczyłam. Weszłam bez zaproszenia. W salonie siedziała Lena, w tej samej pozie, co zawsze, noga na nogę, telefon w dłoni. Udawała, że mnie nie widzi. Ojciec siedział przy biurku, za stertą dokumentów. Gdy spojrzał na mnie, zrozumiałam, że nie chodzi już o pieniądze. Chodziło o coś, czego nie da się przeliczyć, o kontrolę, której utracili nade mną. Usiadłam naprzeciw nich. Nie przyszłam po nic, powiedziałam spokojnie. Ani po rozmowę, ani po przebaczenie. Przyszłam, żebyście wiedzieli, że już mnie nie ma. Nie tylko w waszych planach. W ogóle. Mama ścisnęła dłonie. Klaro, my tylko chcieliśmy. Chcieliście mieć kogoś, kto za was dba. Kogoś, kto płaci, kto naprawia, kto milczy. Przerwałam. Ale ja już to zrobiłam. Wystarczająco długo. Lena parsknęła śmiechem. Dramatyzujesz. Wszyscy mamy problemy. Nie jesteś ofiarą. Uśmiechnęłam się lekko. Nie byłam ofiarą. I właśnie to ich najbardziej bolało. Wyjęłam z torby notatnik i położyłam na stole. Tu są wszystkie rachunki, umowy, przelewy. Historia naszego życia zapisana cyframi. Możecie ją zatrzymać, jeśli chcecie. Ja już nie potrzebuję żadnych dowodów. Ojciec odchrząknął. Nie możesz tak po prostu zniknąć, Klaro. Rodzina to odpowiedzialność. Spojrzałam na niego spokojnie. Nie, tato. Rodzina to wybór. I ja swój właśnie podjęłam. Wstałam. Nie było krzyku, nie było łez. Tylko cisza, która spłynęła po ścianach jak ciężki kurz. Mama patrzyła na mnie, jakby widziała kogoś obcego. Lena przewróciła oczami, ale jej drżące dłonie zdradzały więcej niż słowa. Ojciec odwrócił wzrok. Każde z nich w inny sposób traciło kontrolę nad tym, co budowali przez lata. Zanim wyszłam, zatrzymałam się przy drzwiach. Wiem, że kiedyś będziecie próbowali opowiedzieć tę historię po swojemu, powiedziałam. Ale prawda nie potrzebuje obrony. Wystarczy, że istnieje. Zamknęłam za sobą drzwi, a echo tego dźwięku brzmiało jak ostatnia kropka po rozdziale, który trwał całe życie. Na zewnątrz było ciemno, ale nie czułam strachu. Powietrze pachniało deszczem i wolnością. Ruszyłam w stronę dworca, nie oglądając się za siebie.
Pociągi odjeżdżały w różne strony, ale ja wiedziałam tylko jedno: dokądkolwiek pojadę, nie będę już uciekać. Otworzyłam telefon. Na ekranie pojawił się e-mail z redakcji. Twoje teksty poruszają. Czy zgodzisz się na publikację cyklu felietonów pod własnym nazwiskiem? Uśmiechnęłam się. Po raz pierwszy moje nazwisko brzmiało inaczej, nie jak ciężar, ale jak dowód istnienia. Odpisałam krótko. Tak. Napiszę wszystko. Kiedy pociąg ruszył, światła miasta przesunęły się za oknem, a ja poczułam, że wreszcie kończy się coś, co dawno powinno się skończyć. W miejscu, gdzie kiedyś była rana, pojawiło się coś nowego, spokój. Nie miałam już potrzeby, by ktokolwiek wznosił za mnie toast, bo wreszcie byłam dumna z siebie. Koniec.